Jesteśmy na żywo? Jesteśmy w trasie od rana, tak jak Państwu w piątek zapowiadałem, będzie dzisiaj niespodzianka. Wieziemy coś ciekawego, coś specjalnego. Rozpoczynamy kolejną serię. Witam serdecznie, Grzegorz Bajor, Prawdziwe Samochody, kanał YouTube'owy. Pokażmy w końcu. Ciekawe, czy ktoś z Państwa zgadł, co wieziemy, co będziemy dla Państwa przygotowywać. Obejrzyjmy go dookoła. Jesteśmy w trasie od rana, jesteśmy dzisiaj w drodze. Wieziemy nasz skarb, żeby go nie uszkodzić, żeby dojechał w całości. Proszę Państwa, Audi 100 CC, 83 rok, czyli wersja przedliftingowa, drugi rok produkcji, bo Audi 100 C3 zostało zaprezentowane w 82 roku. Samochód z Niemiec, samochód od pierwszego właściciela, 176 tysięcy przebiegu. Nie wiem, czy to słychać, jak to dzwoni. Samochód w pełni ocynkowany, samochód w pełni oryginalny i rozpoczynamy odnowienie, odbudowę, odnowienie bardziej, bo samochód jest cały, jest kompletny, jest sprawny, jest jeżdżący. Zaczynamy odnawianie prawdziwego Audi. Będziemy to wszystko relacjonować na naszym kanale, będziemy Państwu pokazywać, jak to auto zostanie odnowione, co przy nim zrobiliśmy. Zaczynamy taki, nie lubię tego słowa, ale użyję, projekt YouTube'owo-handlowy. Odnowimy ten samochód, pokażemy to wszystko za pośrednictwem YouTube'a i później ten samochód oczywiście będzie do sprzedania. Zajrzyjmy do środka, pokażmy, jak wygląda 39-letni samochód. Krzysztof, który dzisiaj tu mi pomaga za kamerą, jak wsiadł do...
Witam, witam Państwa.
Dzień dobry. Jak wsiadł do samochodu, powiedział, że... Co powiedziałeś?
No, kiedyś to było moje marzenie.
<laughs> To jest moje marzenie również.
Już to dużo. Super wygodne auto.
I to jest niesamowite auto. Będę oczywiście o tym mówił w kolejnych odcinkach. Dzisiaj tak na gorąco, tylko zrobiliśmy krótką przerwę. Krótką przerwę w lesie na jakąś wodę. Trzeba się dziś jeszcze jakiejś kawy napić. Nie możemy nic po drodze spotkać z sensowną kawą. Pewnie już dojedziemy do Mielca i <laughs> się w domu napijemy. Jestem bardzo podekscytowany tym samochodem. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, jest pomysł, działamy, a później się zobaczy, co z tego wyjdzie. Samochód, tak jak powiedziałem, jeżdżący, wjechał sam na lawetę, sprawny, z niemieckim TIF-em ważnym. 176 tysięcy przebiegu. Proszę zobaczyć bagażnik, jak wygląda.
Samochód najprawdopodobniej nigdy nie był też lakierowany powtórnie. Zobaczymy to jutro, jak dojedziemy do firmy. Zrobimy sobie jakąś tutaj inwentaryzację stanu technicznego tego auta. Pokażmy go jeszcze z przodu. Coś pięknego. Tak zwane Cygaro Audi 100 C3 Cygaro. Wersja przed liftingiem. Można ją rozpoznać po klamkach, tak zwane scyzoryki. A w 86 roku były klamki takie kasetowe, jak w Audi 80, który jest bardziej popularny na naszym rynku. Pewnie Państwo na pewno takie auta widzieli. Także wracamy. To dzisiaj tylko tak gwoli wstępu pokazujemy, co wieziemy. Wieziemy też Volvo, także żeby nie było, <laughs> nie pojechaliśmy na pusto. Moce przerobowe muszą być wykorzystane w pełni, a więc Volvo do sprzedania choćby nawet od jutra, a Audi będziemy pokazywać, myślę, że raz w tygodniu będziemy jakiś odcinek emitować, pokazywać, jakie są postępy prac, co przy tym samochodzie zrobiliśmy. Opowiem też więcej o tym egzemplarzu, w ogóle o tym modelu, historii tego modelu, o historii modelu 100, który odmienił losy firmy Audi w latach 60. To cóż, żegnamy się. Przyjemnego wieczoru. My jeszcze mamy trochę jakieś 140 km do domu, także dwie godzinki jeszcze będziemy jechać. Jutro może coś jeszcze pokażę, jak będzie chwila czasu. Miłego popołudnia. Do widzenia. Cześć.